Wzgórze Monte Cassino, jakże niezwykle ważnej bitwy w dziejach Polaków. Proszę posłuchać wprowadzenia. Alianci wylądowali na Sycylii w lipcu 1943 roku, a na południowym końcu włoskiego buta we wrześniu utworzyły się pierwsze przyczółki. Po zdobyciu Neapolu drogę na północ zagrodził im łańcuch górski Apeninów, ciągnący się przez całą szerokość półwyspu, od Adriatyku na wschodzie do Morza Tyreńskiego na zachodzie. Tę naturalną przeszkodę Niemcy silnie ufortyfikowali, tworząc linię obronną Gustawa. Bunkry i pola minowe zbudowane w górach stwarzały zaporę nie do przebycia. Jedyną szansą przełamania tej linii obronnej było zdobycie miasta Ortona na wybrzeżu Adriatyku lub przebicie się przez dolinę rzeki Liri, wzdłuż której szła linia kolejowa i szosa wiodąca na północ. Dolina ta została przez Niemców zaryglowana umocnieniami i była pod stałym ogniem artyleryjskim z dominujących nad nią wzgórz. Na jednym z tych wzgórz kluczową strategiczną pozycją zajmował klasztor benedyktynów górujący nad miasteczkiem Cassino.
Tak. A jest pirotechnik.
Mamy prośbę do akustyków o zwiększenie mocy dźwięku.
A byłem.
No to ja tam... Dobra, dobra, na razie pa.
I gdzie są?
A gdzieś z tyłu za nami.
Aż się piach sypie.
Po nich już. Idą teraz.
Wątek wojny bitwy o Monte Cassino, który Państwo oglądają, tyczy 17 maja 1944 roku i wydarzył się o godzinie 6:40, trwał do 7:15.
Faktycznie się Niemcy schowali za tymi deskami. Ze deskami. Tak, nas posłuchają zaraz.
Tamta Dorotka taka co Czekaj, brawo! Coś źle skorzystałem.
17. Batalion Strzelców Lwowskich pod ogniem własnej artylerii rusza na prawej flance i zdobywa najpierw małe San Angelo, który dzisiaj symbolizuje drewniany schron bojowy jako stanowisko ogniowe niemieckich karabinów maszynowych, a następnie wyruszy, aby zdobyć główny szczyt Sant'Angelo, czyli wzgórze umocnień na Monte Cassino.
A się tam obsypał wiatr.
O. Z góry. Bo ty, pod górę.
Bębenki bolą. Ta trzecia
Do góry patrz, patrz.
No i bąki popsuły. Łuski trzeba będzie zbierać.
Tak, świecę chyba.
Gram.
Granatami.
Granaty.
I tak będzie w półfinale z Niemcami. 2.
Widać, że Niemcy.
Najpierw z ruskim 2-0. No. Najpierw nie, najpierw grupy z ruskimi 2-1. Nie, góry. No nasi. No, nie, z ruskimi. Gramy! Jak ten głupi wystąpią z transparentami na tej zespole, to będą ja jak nasze kokoszki zaśpiewają.
Może lepiej nie chodzą z gówniarza.
Ale to tak tam może to, ale nie wyciągnęli wniosków żadnych. Nasi zdrowie, nasi będą chcieli grać.
Tamci leżą i płaczą, bo strzeli.
Bitwa w Monte Cassino trwała od 12 do 19 maja 1944 roku. Do walki o ufortyfikowaną górę stanęli Polacy z II Korpusu generała Andersa, wyprowadzeni przez niego.